Aloha, como estas? Dzisiaj oczywiście gramy w Skylandersy. Zagramy sobie Ghost Rasterem. Nie wiem, czemu myślałem, że zawsze Ghost Rider on był, a nieważne chyba. Lecimy dalej. Większość rzeczy żeśmy zrobili. Idziemy do innego panoucka teraz, takiego na wodzie. Napierdzielać się. Znaczy napierdzielać się. Nie wiem, czy... O, akurat mi odpłynęło, ale chamstwo. <laughs> O, nieważne. Dobra, co jest dzisiaj za dzień? Dzisiaj jest piąteczek. Nie, czwarteczek, jak to nagrywam, ale wy to oglądacie w piąteczek. Chodź tu, długo mam na ciebie czekać. O, dziękuję. No. Idę jutro na urodziny do mojej dziewczyny. Mam kilka planów, ale nie wiem, czy ona tego nie będzie oglądać. No w sumie to jest już dzień po, więc no się, no
Greetings, Skylander.
lepiej.
You have awakened us from our 10,000-year slumber. We are what is left of an ancient civilization, the Archean Weapon Masters.
Ale to już było ostatnio. Dobra. Czy nic ciekawego?
We understood the connection between magic and technology. We are the keepers of many secrets.
Tak, głupoty gadasz.
We have waited for one to come, to pass our secrets to. That which you pursue is near. Are you prepared to cross the great chain of time?
Tak, tak.
Good. New discoveries await you.
A, czyli mam iść jakąś liną bez sensu. Znaczy bardziej łańcuchem, nie liną. Dobra. Damy radę, byle nie spaść. Byle nie patrzeć w dół i nie spaść. I wtedy wszystko będzie git. <laughs> Dobra. A. Kurde. Ostatnio jestem mega zadowolony z wyników na YouTubie, jakie są. No, Skylandery może i nie, tak samo Hogwart, ale cała reszta.
The eternal source of magic was the original source of all creations. But as we uncovered its secrets, its power could not be contained. You must prove your worth if you are to be trusted, with the energy that flows through all things magic, the Quicksilver.
Okej. Coś muszę odwalić. Damy radę, damy radę, damy radę. No. Więc kończymy już w ogóle, skończyłem serię z Hogwarta. Widzieliście już ostatni odcinek.
Skylanders of the air element are stronger in this zone.
Mam nadzieję, że podobał się osobom, które oglądają również i te odcinki. Tak poza tym to teraz właśnie ostatni odcinek z Lego Batmana Trójki również się pojawił, jeżeli chodzi o fabułkę. Teraz będzie się pojawiał na zapisach streamów. Co to jest? Jakieś działko śmieszne, bez sensu.
No więc bez sensu to działko. Więc ogólnie będzie się pojawiał kolejny Lego. I myślę, że będzie to Lego Super Vanilla? Coś takiego. Jakoś tak to się nazywało. Od razu chyba ze wszystkimi dodatkami. Tak myślę, że będę wszystkie gierki Lego odwalał. Uważam, że to całkiem dobra decyzja. Dobra, co tutaj mamy? Spróbujmy to lekko zespeedrunować. Bo jestem ciekawy, czy jeśli by na przykład odcinek był krótszy, czy to coś by zmieniło. Na dobre oczywiście mi chodzi, nie? Nie wiem. Pyk, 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 pyk. Dobra. Widzę. Mniej więcej. Tu. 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 No. Więc się pojawi odcinek z Super Vanilla. Lego DC Super Vanilla. No i skończymy Batmana wtedy całego. Nie mam bladego pojęcia, co ja mam tu zrobić w tym momencie. Może tak. Pyk. O. No. Miałoby to sens. Pyk. O. Pyk. Widzę, już widzę gdzie, już widzę gdzie. Damy radę, widzowie. No już na spokojnie. Mam nadzieję, że w ogóle dobrze poszedłem. Że to nie jakiś syf. Ale najwyżej pieniądze. Bo pieniądze na pewno tam myślę, że będą na luzie. Dobra. Jutro oczywiście odcinek z Minecrafta. <clears throat> Ale no, czyli jednak skrzynia tylko. Ale ty, całkiem dużo tych pieniędzy. Co tak dużo tych pieniędzy daje? Nie ogarniam. Arcane Defender. Czemu ja tak daleko Co jest? Zbugowało się, widzowie. A. Przynajmniej przystarcza jakby. Na to wygląda. Okej.
A wieżyczki się nie umieją obracać. Chyba. Przynajmniej się nie umieją w moją stronę obrócić. Biedne wieżyczki. <laughs> O, dobrze w ogóle poszedłem, bo tutaj... Klucz był trzeba, więc dobrze poszedłem. Nie musiałem się wracać później, widzowie. To już... Wyższy poziom. <laughs> Więcej was. Bez sensu. Co ty sobie w ogóle reprezentujesz? No. Łatwo z tobą, a nie, że się będziesz myślał, że co? Nie ma tak dobrze. Wieżyczka. Co ty w ogóle... Czemu on strzela? On pojawił jakiś gówno, takie bąbelka i stoi później w miejscu. Stał sobie bąbelek. No, łatwi ci są przeciwnicy. Dobra, ja z tobą nie gadam. Zostaw mnie w spokoju, ja wiem lepiej, co muszę zrobić. Ja jestem tu ten inteligentny. Użyłem w końcu ofensywnie, znaczy defensywnie, poprawnie mój nieśmiertelność. Mam nadzieję, że jesteście dumni, bo myślę, że to jest jedna z takich umiejętności, której się nie używa, bo po prostu się nie pamięta o niej. A z tobą już walczyłem nawet w kopalni. Jesteś szybki. O, filmik. A, tego mamy pana Ucka. Nie dostałem damage'a, więc tyle dobrze. O kurde. Dużo ty masz HP. To takie niepoludzkie. Łatwo, łatwo, łatwo.
The key for this gate is through the teleporter.
Dobra, no to się tepniemy, no przecież. Łatwo. Pyk. A. Magic Spellpunk. Magic Spellpunk. Bardzo zawsze lubiłem ten głos z tego. Jest to taki lektor, taki fajny. Magic Spellpunk. I co ty zrobiłeś? Jakąś kulkę widziałem, ale chyba za słabo ten ktoś jest i... Jeszcze to jest skrzynia, to jest pieniędzy jak... Nie wiem.
Ciekawy jestem też, którego jako pierwszego wymaksuję Skylandera. Pewnie to będzie jakiś, który będę grał po raz któryś, a nie po raz pierwszy, a chyba wszystkimi grałem już po raz pierwszy, więc został tylko po raz który. <laughs> Nie wiem, myślę, że to jest tak z 2-3 razy trzeba zagrać chyba. 2 to na pewno za mało. 3-4. 3-4. Obfite 2, znaczy obfite 3 poziomy, troszeczkę mniej obfite 4. Tak bym to nazwał. Co to za kulka robi? Dalej nie widziałem, żeby coś konkretnego, mądrego zrobił, więc trochę beka z typem mam.
You need a life Skylander to unlock this gate.
Gówno potrzebuję, gówno wiesz, gówno widziałeś. Odsuwajmy się. Oj, oj, oj. Trochę boli, trochę boli.
You need a life Skylander to unlock this gate.
Dawaj go. A! Zdążyłem go pokonać, no ale niestety pociski były szybsze. Trudno. Weźmiemy sobie w takim razie może tego, którego odblokowałem. Nie, ten nie grałem jeszcze też dawno. Gilgramp. A wydaje, ale też dosyć spoko jest. Sobie nim zagramy Gilgrantem. Od razu level up dostaliśmy, widzowie, kurde blaszka. Ja jednak jestem mądrzejszy niż wyglądam.
We Arkeans once ruled all of Skylands. We guarded the eternal source of magic to prevent future generations from discovering our secrets. Beyond this gate is what remains of our defenses.
Aha. Co to oznacza?
The Quicksilver Vault lies ahead. It will only open when the three energy beams are aligned with the three seals.
Aha, czyli muszę wszystkie trzy zaświecić jakby. Damy radę. Damy radę. Nie ma chyba... O, ale mnie ześlizgnęło, ty.
Skylanders of the magic element are stronger in this zone.
A już chciałem tamtego wziąć magicznego. A już miałem takie. No i, ale nie lubię, nie podoba mi się to. Straszne to jest, wam powiem, widzowie. Jest naprawdę straszne. Bo to jest takie monotonna walka z tym przeciwnikiem. To nawet nie jest ciekawe.
Skyland.
Nożesz. Potrzebuję, widzowie... Dobrze. O, już myślałem, że się więcej tego pojawi, ale jest git. Żyjemy. Zjedliśmy sobie zdrowego, zacnego, przyjemnego precelka i możemy lecieć dalej. Co my tutaj mamy? Teleport. Okej. Gdzie nas teleport? Nie, widzowie. Co to za magia? Wow! Sorry. <laughs> Przesadziłem. Ewidentnie. Ewidentnie. Dobra, to mogę tak przesunąć tu. Okej, to mogę tu. Okej. Widzę. Widzę, widzę. Pyk i mamy. Łatwo, 1 na 3 mamy. Jeszcze 2. Jeszcze tylko 2. O. Zjeżdżamy. A, od razu do kolejnego. Fajnie, nie muszę szukać. To tu, to tu. No to na pewno po kolei trzeba lecieć i patrzeć najpierw to, co umiem przesuwać. Więc na pewno to. Myślę, że nawet 2 razy. To bym nawet do góry dał. To. To w prawo może i nawet 2 razy. Pewnie, że tak. I to raz w prawo i mamy. Mądrzejszej osoby chyba nie widzieliście, myślę, na tym świecie. Bo... no wiecie. Ciężko, ciężko. Dobra. Co to jest? To jest dźwignia. To jest chyba do tego tu na dole. Okej. Okej. Ewidentnie trzeba będzie to tak zrobić. Mhm. Jest to bardziej niż pewne. Jak ja to mogę stąd przepchać? Chyba już widzę. Podchodzę tu. Wypierdzielam to w górę, bo mi przeszkadza, jak jasny. No. To tu. To tu. To tu. To nie przesunę, ale to biorę do góry i w prawo.
Essa! Mamy 3 na 3.
The vault has been opened. You may at last retrieve what you seek.
Dobra. Na easy to rozwalam w takim razie. Biorę co moje. O, ser! Lubię ser. Ogólnie widzę, lubicie ser? Co sądzicie o serach? A to jakimś prądem razi. Bez sensu. Wypierdzielaj cię, zaraz prądem porażę, to zobaczysz, młody. Co ty sobie w ogóle... Co ty sobie reprezentujesz? Myślisz, że co, kim ty jesteś tutaj? No. Łatwo. Krótko z nimi. A on się śmieje też dziwnie. Jakby go, nie wiem, coś wzięło gdzieś. Naprawdę nie ogarniam. Bekę mam trochę. Pyk. Ale to dosyć prosto z nimi poszło. Dałem radę. Byle więcej tych z rakietami się nie pojawiało, bo ci są najgorsi. No. Czy ja coś mówiłem? Jak coś nieważne. Jedzenie. Co? Kolejny tak szybko? Ale to są bardzo monotonni i w pewnym stopniu ciężcy przeciwnicy. Ale pokonałem. <laughs> Dziwne to było. Dobra, weźmy tego, którego chciałem na początku. Working ball! No i od razu level up. Drugi level, więc chyba nim nie grałem za dużo. Pyk. Mam beki. To jest dobrze. Czy ja w tym momencie skończyłem poziom? <laughs> Jak akurat jak go wziąłem?
We pass unto you the very essence of all magical being, the Quicksilver.
Tak. Powiem tak, byłem blisko. <laughs> Blisko. Prawie bez śmierci. Prawie, bo umarłem dwa razy. <laughs>
Quicksilver, to bind the magic within the core of light.
Okej, czyli dodało światło. Światło. Światło, widzowie. Wow! A od czego się to zaczęło? Od tych posągów chyba, nie? Chyba tak.
The Quicksilver is flowing through the core. I can't believe it! Who knew that there are still remnants of the Archaeans?
We did.
Oh, well, of course you did.
No faktycznie.
<laughs> Please, we must find the eternal magic source. It's the final source we need to rebuild the core of light. Can you help us?
Yes, we can.
I can't believe I'm speaking to a real Archaean. I thought you'd all disappeared.
Mhm.
In some ways, yes. But in others, we have always been here. But for now, you will find the eternal source of magic locked away in our ancient armory, where you will also witness the full expanse of our civilization, of our power. Would you like to go to our armory now, Skylander?
Nie.
Perhaps we ask too much of you.
No. Pewnie tak. Ogólnie. Not bad. Czy ja mogę po prostu... Nie mogę. A już chciałem do wody. Już chciałem do wody. Ale... Oszukano. Oszukano. <clears throat> Ale no. Idziemy jeszcze szybko ulepszyć. Głównie naszego jednego, bo może Gilgrant też by coś miał. Ale na pewno tamten jeden ma. O, a mnie w nosie kręci. O! O, boż. Jeszcze ogarniemy w ogóle, widzowie, tego. Na pewno pójdziemy ogarnąć. Aha, jeszcze dzisiaj Minecrafta nagram. To chciałem jeszcze powiedzieć. No tak, jutro czasu nie mam, więc dzisiaj jeszcze Minecrafta nagramy. Ja nagram. Dla was. Ja. No, to chciałem zrobić. Dobra, co ty masz? The Skull atak jakiś. Mogę to przewinąć? Chyba mogę. Po pierwszym razie nie mogę, a później każdym kolejnym mogę. Mocniejszy po prostu chyba, tak? O, i tu mogę wybierać. Future the Skull Charge Attack, czyli ten. A tu? Odbycie nieśmiertelnym atak. Ja tego mało używam, ale wydaje mi się to dosyć ciekawe i mocne, więc ja bym to wziął.
Pójdziemy pod to. Dobra. All nearby enemies take damage when you enter. Aha. A to you meet faster and lose less health. To weźmy najpierw to. Czyli, że szybciej w to wchodzę i mniej HP. Mniej HP tracę. Wow. Ruszam się chyba cały czas tak samo szybko. No. Dobra, to wszystko. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja zaraz idę na Minecrafta Wardena szukać w sumie, bo dzisiaj, bo pamiętam, że teraz ma być Warden. Mam nadzieję, że się nie możecie doczekać, tak jak ja. I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia w sobotę. Narka.